OMG, hi. Często to bywa?
Aj. No, czasem.
<laughs> Więc zapewne wiesz, skąd podział się tutaj ten burdel.
Jesteśmy piratami. Całe nasze życie to burdel.
Słuchaj, ja wyglądam, jakbym miał kredyt hipoteczny od 15 lat. Obudził się w losowym barze i skończyła mi się karta przejazdowa na komunikację miejską. Spójrz mi w oczy. Jestem rudy. <laughs> Okej, gdzie jest rzecz, gdzie ja się mogę przebrać, przebranżowić nawet?
To wszystkie drogie. Wow, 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 i wow.
Pozytywka.
Tu masz ubrania, tu. Tu.
Uff.
Tu.
Ale gdzie są te ubrania?
No masz suknia, buty, kapelusz, przepas.
A, dobra, ja patrzyłem na inną skrzynię. Nie mam kapeluszów, tylko jakieś takie gówno. O.
Drogi.
61 tysięcy dukatów? Ja mam 0! Ej.
What's up?
Trzymano notatkę. Zgubiłem notatkę, gdzie ona jest? No dobra, nie ma, zmienię sobie kolor majtów. Na razie tak żyjemy. Patrz, jest miejsce na 3 osoby.
A nie, czekaj. Czekaj, to jest chyba mój. Chyba mój. Kotwica w górę, mordeczko, kotwica w górę.
Ja steruję.
Ty sterujesz.
Płynę. Kilka płynę. Tam są jakieś fajerwerki, to musi być super.
RewTox, wiesz co, chyba, bo my jedziemy pod wiatr.
Jest w porządku. Czekaj chwilę, zostawiłem kuchenkę na gazie.
Nie puszczaj.
Dobra, jest super, płyniemy. Fajnie jest. Czuję się jak na morzu. Nawet jest wejście pod pokład. Co to jest? Beczka z drewna. Otwórz.
Mam nadzieję, że pozbierałeś parę suwenirów <clears throat> na drogę.
Czego?
I pilnujesz, żebyśmy się nie rozbili, co nie?
Przecież tu nie ma nic, jest sama woda. Ej, tam jest wyspa! Julka, zrzucaj kotwicę. Robimy obrót.
Jeszcze nie, jeszcze.
Zrzucaj kotwicę!
Kręć.
Puszczaj kotwicę! Ja się znam na pilotowaniu, jakby. Wiedziałem, żebyś rzuciła kotwicę, żebyśmy zrobili drifta. Jak się zatrzymuje łódź?
Opuszczam.
Julka, jak się zatrzymuje łódź?
O. Julka, łódka stoi, wygraliśmy. Odpływamy. Co?
Nie, nie odpływamy, musimy za... Kadłub nam przecieka, debilu.
To nie z mojej... To ja nie... Czekaj. Chyba zrzucam kotwicę, chyba.
Bierz wiadro, a nie.
Sama bierz wiadro, wyskakuję, no idę na wyspę. To jest wąż.
Bierz.
To jest wąż.
RewTox, czemu ty podniosłeś kotwicę?
Ja opuściłem kotwicę. Ten wąż nie wygląda, jakby był do głaskania. Jakiś kapitan, na pewno nic ważnego.
No właśnie, on ma rzeczy, które sprawią, że będzie mieć pieniążki.
O! On mnie goni. O chuj! Daj, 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 daj. Ha? Julkę było jakoś łatwiej strzelać.
Tylko się nie ruszała.
Okej, jest blok jak w Minecrafcie. Okej, okej. On je banana! Było takie łatwe. Zjem mango.
Nie, to jest sen, to jest sen!
Julka, mamy szczura! Mamy...
Śpię.
Ups. Mam nadzieję, że to nie było ważne. O chuj! Julka...
O!
Głaz przed nami.
To go omiń.
Ale ja jestem na górze.
Chyba płyniemy na fort. Jak płyniemy na fort, to zginiemy.
Na pewno nie. Forteca Królewskiego Herbu. No, brzmi w porządku.
Brzmi, jakby mieli nas tam zabić. O. Jep! Chcą nas zabić.
Co się dzieje? O kurwa! No, na dole jest super, nie ma wody, nic nie przecieka.
Nie? To dobrze.
Pyta jest. I tutaj coś widzisz? To jest sama woda.
No.
Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.
RewTox, kotwica. Kotwica!
Let's go, let's go, let's go.
Kotwica! O!
Perfect.
Pobawmy się, a nie tacy.
No bo ja też chciałem coś znaleźć.
Mordeczko.
Bomba. To brzmi fajnie. Gdzie są te węże, skurwysyny głupie? A masz. A, nie miał szans. Zniknął. Gdzie mój lód? Wąż podnieś. Julka, chcesz gryza? Sushi.
Oho!
Łód! Podnieś. To pewnie nie w piasku, bo by się byłoby widać, to trzeba w kamieniu kopać. Ja ci pokażę.
<laughs> Ty mi pokażesz.
Znam sposoby.
Daj mi chwilę, okej?
<laughs>
W ogóle to się odwróć. Jest jak trzeba, no. To trzeba z dobrej strony. Nic nie ma. Jest po prostu jakaś mgiełka.
Bo tu muszą być jakieś rzeczy po prostu w wodzie. Do wzięcia. Ewentualnie kraken.
Jak to w wozie? Tam coś jest.
Gdzie?
Na dole. Wezmę lunetę.
To jest rekin.
Pierdolisz. Julka, to jest rekin! Cio, won.
Patrz, patrz, zabiliśmy go. Tam jest mięso teraz.
Potrzebuję kufla, by napić się grogu.
Idź do mapy i zobacz, gdzie płyniemy.
Potrzebuję kufla, żeby napić się grogu. Wcale kołyszę tym podłogiem tutaj. Uch.
Nie pij za dużo, proszę.
Uch.
Nie pij za dużo.
Dwa kieliszki, dwa.
RewTox. RewTox, będziesz żygać. Będziesz żygać jak Archie.
Dwa. Ja już robaki zjadłem, nic mi nie było. Nic się nie znasz. W ogóle. Ja i wracam do rekina, bo mi się... O, weź prowadź tym jakoś normalnie, bo się nie da ruszać w ogóle. O, chyba się przysmażył. Nie mogę złapać rekina. Dobra, mam go. Gryz, gryz, gryz. Czemu słyszę jakiś dźwięk? Julka szykam.
Byliśmy tutaj w ogóle?
Nie wiem. O! Drażni rekina. Kto prowadzi? Wow, mamy basen w piwnicy. Kapitanie!
Słucham.
Mamy dzwonek. Ja no jest w porze, jeszcze tak z 10 kilometrów jest. Nie bój żaby. Kop. Larwy, wiedziałem!
Skrzynia ze skarbem! Skrzynia ze skarbem!
What the fuck, Julka? Skrzynia na świnie, no ja mam trochę fajniej. Słuchaj, może pisać klatka na świnie, ale jak dla mnie, jeżeli zmieści się tam świnia, to dwie kury też.
Tu, tu, tu.
Troszkę mi tutaj świerszcz. Julka! Co to jest? Co to kurwa jest? Jakieś fioletowe. Nie mam amunicji.
Co robisz? Co ty tam robisz?
O kurwa! Razi mnie! Ja mam chyba coś takiego jak granat kurwiszoniku. Pa. Co to jest? Jakiś kawałek łopaty i wiadro. To jest znak od Boga. Żeby zagrać piosenkę.
Mamy mapę skarbów! RewTox, nie mówiłeś mi nic.
Mamy?
Patrz!
Co to kurwa jest? Chile?
<laughs>
Skrzynia magazynowa?
O, weź ją.
Nie, chuj mnie, to myślałem, że to amunicja. Julka, tu jest grób.
Ty masz...
Przynoś łopatę.
Przecież ty masz łopatę. Patrz, patrz! Rozpaliłam latarnię. Wow!
Chwila. Daj, tu zwłoki leżą. Kurde, zwłoki. Ktoś chyba spadł. Papo tu. A, that's it?
O, patrz, znalazłam trupa. Znalazłam też skorupiaka, znalazłam korupiaka.
To jest duże. Dobra, to robię najlepiej. To było proste. Wow, ale daje ta pochodnia. Co żeś tam dolała?
Jaka pochodnia.
To coś wyło. Słyszałeś to? Co to za dźwięk?
Jeszcze trochę na west.
West? West?
Tak troszeczkę.
Tu, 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 tu.
Dobra, prostuj i...
W górę. Jak to się... Ja coś robię, czy to ty robisz? Ja gram w grę, czy ty grasz w grę?
Jest coś, jest.
Są duchy są. Duchy są, duchy są, duchy są!
Zatrzymuj to, zatrzymuj to, zatrzymuj to, zatrzymuj to, zatrzymuj to, zatrzymuj to.
Zatrzymuję! Zatrzymuję! Kurwa, no spokojnie, zatrzymuję!
Zatrzymuj
Kurwa, wyspa! Okej, no super, jesteśmy.
to. Dosłownie jesteśmy na wyspie, bo na nie stoimy, debil.
Tu, tu, tu.
Uważaj, bo to jest bosik.
Czemu oni się biją ze sobą? Czy nie są gracze jacyś ze nami?
Tak, przeciekamy.
Świnia! Julka, to są gracze.
Jak gracze.
Albo bardzo groźne. To jest, oni używają ruchów jak gracze.
I tak, przecież ja mam małpę. RewTox, ja mam małpę.
Julka! Tu są gracze!
Geralt! Chodź, Geralt. Idziemy, Geralt.
Julka! No akurat kiedy nie wziąłem klatki ze sobą, no kurde. Da się to zjeść?
Nie, ale można to wziąć na ręce, a jak zaczniesz grać, to zacznie tańczyć.
Spoko, jak nie.
Kotwica rzuć, bo wpadniemy w molo.
Na pewno nie.
Prawie popuściłam. <laughs>
Mówiłem, że nie wpadniemy. Geralt, nawracamy.
Dobra, trochę bardziej na east.
I prościutko teraz. Prościuteńko. To jest bliziutko.
Nagrać.
To nawet nie musisz rozgrzewać, to jest tak bliziutko.
Ja nic nie widzę. Fale są za. Kurwa!
Podnieś mnie, podnieś mnie szybko, podnieś mnie, proszę.
Co się stało? Co się podnosi? Co się stało?
To chyba mnie piorun.
Julka, obudź mnie. Julka?
Jak cię mam być?
Julka.
To...
Co my robimy w Radomiu?
Sztorm jest, nie pytaj.
Ja mówiłem, że trzeba sprawdzić, kurwa, pogodę przed wyjściem. Chyba mamy trochę wody w ten, ale to raczej nie jest problem, nie? Chyba znowu pierdolnęło. Mamy dziurę. Jesteśmy tak blisko, widzę cel.
Widzisz co? Dobrze jesteśmy ustawieni?
Chyba?
Teraz to sprawdź na mapie, bo ja płynę w kamienie, ja nie...
Julka, mamy dziurę w pokładzie. Dobra, sprawdzę na mapie. Tak, to jest ta wyspa naprzeciwko. A teraz wracam, bo mamy powódź, że aż szczur wybiegł.
Jak tam ogólnie?
Julka. Łyka?
<laughs> Nie ci... Piwo możesz... Za co?
Prysznic śmierdzi. Raz, dwa, trzy. Jest szkieletor. <laughs> Jak mnie zakręciło, kiedy skakałem. What's up, fucker? Chyba.
O, jesteś.
Coś mam. Coś słyszę. I don't like that. Tylko podchodzisz i krzyczysz jest.
Przecież też. <laughs>
Ale nie kop, nie kop, gryzie mnie. Fortowa beczka z prochem. To jest to, czy to dobrze? Ja będę udawał, że nie wszedłem jeszcze na statek. Musisz wejść do środka, żeby... Wejść do środka. Tam, tam, tam niżej po schodkach. I musisz stać, jakbyś mnie wpuściła. Przybieżeli do Betlejem pasterze!
Bo płyniemy pod wiatr.
Kurwa, wiesz, jak mi teraz przykro, bo Podsiadło miał taką jedną piosenkę z iściem pod wiatr i nie pamiętam tekstu, żeby zaśpiewać, kiedy powiedziałem, że wiatr w wietrze.
A dla mnie liczy... Czekaj.
Jesteśmy trochę blisko brzegu. Aż się Przemek przestraszył.
Jaki...
No ten mały ssak z piwnicy. Dwa są!
Opuszczaj, opuszczaj, opuszczaj.
Nie. Chyba nie, Julka, nie widzę. <laughs> Nie widzę. Krzaki są za duże, nie widzę. Nie widzę, gdzie idę.
I co nie?
Kupujesz to? O, mogę gotować kokosy, fajnie.
Box. Mam trójząb, z którego mogę strzelać. Nie denerwuj mnie.
Super, a ja mam wylew w piwnicy.
No, właśnie widzę. Czekaj.
O Boże, kokos mi się spalił!
Taki ze skórką najlepszy. A nie, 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 nie. Cała wstecz, cała wstecz. South east, south east.
Wykręcę to, ja to wykręcę.
Jak pierdolnie, to nie wstanie. <laughs>
Ja to wykręcę! Ale inny...
Julka, inny statek tu jest.
To właśnie włożyłeś moją małpę do armaty?
Obróć! Nie wiem, gdzie jest Geralt.
<laughs> Nie wiem, gdzie jest Geralt.
<laughs>
<laughs> Nie wiem. Velen zobacz może.
No nie ma go tu, ale nie wkładałem go do armaty.
Mówię, zobacz Velen.
Okej.
Słyszę go. On idzie za mną.
No kurwa, stoi przed tobą. No tutaj wygląda, tak płyniemy prosto tutaj, no. Stoczniowo. Tu, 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 tu,
Jak na jedne... Nie mam tak.
tu, tu, tu. Spoko, bardzo drogie kwiatki.
Jak to?
To jest paprotka z Ibizy.
Kotwica, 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 kotwica.
Oni płyną za nami.
Kotwica, kotwica!
Jest w porządku. Fajnie. Oni chyba chcieli się z nami napierdalać, wiesz? Okej, to gdzie te kwiatki? Chyba strzelają do nas.
Ja...
Mogą to robić?
No cóż, na sam koniec utoniemy.
Nie no, ja tam wracam, głupio zostawić. O kurwa, nie żyję. Myślałem, że to safe zone. <laughs> Zajebał mi kwiatki! Julka, jest w porządku. Mam wiadro.
A wiesz, co ja mam? Nasze kwiatki, które nam chcieli ukraść.
Julka, ratuję statek. Da się odbudować. Julka!
Słońce, słońce to jest...
Chuj.
Nie żyję.
Ja robi chyba.
Julka, da się, da.
Ale ja nie żyję. Miałem naprawdę dobrego cela.
Nic się nie dało. W zasadach piratów było, że nowym graczom szerokiej drogi, a nie strzał w tył głowy.
Co nie?